Hej kochani, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić recenzję e, boxa, a dokładnie My Favourite Box. Ja ten box pierwszy raz zamówiłam e, po dość przychylnych recenzjach e, boxu, boxów grudniowych, które naprawdę były fajne. Więc postanowiłam, że sobie zamówię ten styczniowy box, który był pod hasłem Sparkling. Za to pudełko zapłaciłam sześćdziesiąt dziewięć złotych. Eee, także możemy przejść już, nie przedłużając dalej, do, do recenzji tego pudełka. Słuchajcie, pudełko jest dość fajnie zapakowane. E, tutaj z karteczką. Na tej karteczce jest napisane: Droga Aleksandro, to Sparkling Box. Karnawał to szczególny czas, króluje w nim złoto, srebro i to, co się błyszczy. Jeśli na co dzień nie lubisz wyróżniać się z tłumu, to w karnawale powinnaś zaszaleć. Pomoże Ci w tym Sparkling Box. Mamy nadzieję, że zawartość, <clears throat> że zawartość sprawi Ci mnóstwo przyjemności i zapewni dobrą karnawałową zabawę. Będziemy wdzięczni za Twoją opinię. Słuchajcie, pierwsze, na co zwróciłam uwagę i co mnie zastanowiło, jest to, że nie ma tutaj cen produktów. I to sprawiło, że już moje podejrzenia odnośnie kombinatorstwa się tutaj, że tak powiem, urodziły. Jeżeli nie ma tutaj cen zawartych, ja chcę wiedzieć, co za, ile za co daje, tak jak jest to w innych boksach i nie ma tutaj problemu. Dlatego nie wiem, co jest przyczyną tego, że tutaj cen nie ma. Nie wiem. I tak, przechodząc teraz do produktów, które się tutaj znalazły. Ja będę nie po kolei, tak jak po prostu wyciągam z pudełka. Więc tak, pierwszym produktem są połyskujące kolczyki wykonane ze szklanych kryształków w kształcie diamencików oraz posrebrzanych bigli. Część kryształków ma efekt kolorystyczny zorzy polarnej, efektownie przyciągający wzrok i misternie wykonane kolczyki dodadzą Ci blasku i sprawią, że rozbłyśniesz. Ja Wam przybliżę te kolczyki, nie wiem, czy, wy, <clears throat> czy mi się uda, ale spróbuję. Słuchajcie, te kolczyki dla mnie wyglądają jak tanie kolczyki z kiosku za pięć złotych. I to nie jest kwestia gustu, to jest po prostu stwierdzenie faktu. No naprawdę, sorry, ale no ja, ja nie jestem w stanie inaczej Wam tego pokazać, być może o, w ten sposób. Także naprawdę, no ja nie noszę kolczyków na co dzień. Czasami zakładam kolczyki do, na jakieś okazje, ale tego bym naprawdę nie założyła. I tak jak mówię, to nie jest kwestia gustu, to jest po prostu... Yy...
No nie wiem, napiszcie, co o tym sądzicie. Kolejny produkt jest to opaska ozdobna do włosów wykonana na posrebrzanej bazie. I tak, z użyciem kaboszonów z żywicy przypominającej druzy agatu. Dyskretna jednak przyciągająca uwagę, sprawdzi się jako przysłowiowa kropka nad i i w każdej <coughs> karnawałowej stylizacji upiększy Twoją fryzurę i wyeksponuje rysy na twarzy. Z powodzeniem może zastąpić biżuterię. Słuchajcie, pierwsze co, znaczy ta opaska jeszcze była w miarę spoko, ale pierwsze co, no właśnie, <laughs> poczekajcie. Jak już y, widzicie na żywo, odpadają te kamyczki. I tak, tak tych kamyczków było tutaj wiele, natomiast y, <laughs> zostały mi trzy. Cała reszta jest w pudełku. Tutaj proszę, proszę, żebyście widzieli. Kamyczki z opaski. Spróbuję Wam mniej więcej pokazać, jak ta opaska się prezentuje. Nie wiem, czy Wam to... O. No niestety, tu były kamyczki, które się poodklejały i powpadały do pudełka. No co mam powiedzieć? Nie jestem w stanie nawet tego skomentować. Kolejnym produktem, bardzo ładnie zapakowanym, notabene nie widzę tutaj yy, nawet opisu tego, tak jakby, a nie, jest, przepraszam, jest opis, to pomyliłam się, jest opis. Pierścionek w regulowanym rozmiarze, wykonany na bazie w kolorze srebra oraz ozdobiony oczekiwaniem, o, oczkiem, przepraszam, z żywicy przypominającej do złudzenia druzy naturalnego agatu. Dzięki nieregularnej fakturze pierścionek pięknie błyszczy barwami błękitu, turkusu i zieleni, stanowi świetny dodatek, który podkreśli niejedną stylizację. Pokażę Wam ten pierścionek, jak on wygląda. <clears throat> To jest taki pierścionek. Boże, z tą ostrością naprawdę, wiecie co? Nie wiem, mam nadzieję, że go widzicie, jak on wygląda. On jest taki tutaj e, regulowany. Czy wiecie co, no ten pierścionek jeszcze nie jest najgorszy. Gdybym nosiła pierścionki, to jeszcze bym go była w stanie użyć, bo jest nawet dość ciekawy. Po prostu zawiążę to i nie będę dalej komentować. I tak, kolejnym produktem w tym pudełku jest naturalny, ekskluzywny olejek z firmy Nacomi. Intensywnie rozświetla i podkreśla blask nawilżonej skóry ze złotymi drobinkami. Może być stosowany zarówno do codziennej pielęgnacji, jak i na specjalne okazje, wieczorne wyjścia, imprezy. Jego naturalne składniki, olej makadamia i ekstrakt z nasion kakaowca doskonale pielęgnują skórę, sprawiając, że mieni się ona naturalnym blaskiem przez długi czas.
No słuchajcie, ja rozumiem, olejek z takimi złotymi drobinami, ale w zimę? No nie wiem, mi się wydaje, że takimi olejkami podkreśla się opaleniznę w lato. Natomiast w styczniu, <laughs> no nie wiem, gdzie mam to wykorzystać, także dajcie mi znać, czy Wy w zimę używacie takich olejków z brokatem, podkreślających, w zasadzie przeznaczonych do podkreślenia opalenizny. Nie wiem, ile on kosztuje, tak jak mówię, ja tych cen nie znam, bo nie jest nigdzie podane. I ostatnim produktem jest naturalny mineralny cień do powiek od Naughty, nie wiem, czy dobrze czytam, polskiej marki oferującej najwyższej jakości kosmetyki mineralne do makijażu. Cień Frosty Peach to półtransparentny odcień tworzący efekt tafli z subtelnymi drobinkami. Idealny na czas karnawału, cień jest niezwykle wydajny, zawiera czyste pigmenty naturalne i nie jest odpowiedni, i jest odpowiedni dla każdego typu cery. Słuchajcie, ja dostałam taki ładny kolorek Frosty Peach, czy, Peach, czyli taka mroźna brzoskwinka. Powiem Wam, że to jest jedyny produkt, który mi się podoba w tym całym pudełku, bo jeszcze bym go jakoś była w stanie wykorzystać. I teraz słuchajcie, no oczywiście tutaj mamy jeszcze jakiś rabat piętnaście procent do Goka Handmade. I co tu jeszcze mamy? No i nic praktycznie już więcej. Słuchajcie, za pudełko dałam sześćdziesiąt dziewięć złotych. I powiem Wam, że jestem w szoku. Naprawdę. Emocje, które mi towarzyszyły po otwarciu tego pudełka, nie mogę opisać, bo musiałabym przeklinać. Więc tak, ja to pudełko zwracam, robię reklamację. To pudełko mi się absolutnie do niczego nie przyda, nie wykorzystam żadnego z tych produktów odpadających, odpadającej opaski, tych kolczyków, tego pierścionka, tego olejku na, na lato według mnie. Także ja tego, z tego nie, nie skorzystam. Dajcie mi znać, jak Wy odebraliście to pudełko. Wiem, że na Facebooku już krążą bardzo negatywne opinie. Część dziewczyn już też będzie zwracać te produkty. Powiem Wam, jestem zawiedziona, bo jest to pierwsze moje pudełko z My Favorite i myślałam, że naprawdę będzie fajne. Natomiast y, ja nie lubię, jeżeli ktoś... Y, znaczy tak, nie chcę, żebyście tego źle odebrali, ale jeżeli płacę sześćdziesiąt dziewięć złotych, no to chcę, żeby te produkty były jakieś w miarę takie, ja nie, ja nie mówię, że to mają być produkty z najwyższej półki, które y, ogromnie przewyższają wartość pudełka, natomiast no, te produkty powinny jakieś być, natomiast dla mnie to są produkty dla jakiejś, nie wiem, nastolatki może, która by była tym zainteresowana, natomiast no, te pudełka nie są przeznaczone dla nastolatek tylko i wyłącznie, one są tak jakby, no nie wiem, ja mam takie wrażenie, tak, że, że tak jak Chillbox, tak jak Shiny Box, Glossy Box, no tamte pudełka jeszcze jakoś w miarę, w porównaniu do tego oczywiście, w miarę się prezentują, tak? Natomiast to no, przekroczyło wszelkie moje naprawdę wyobrażenia. Jestem naprawdę bardzo rozczarowana tym pudełkiem, jestem wręcz wściekła. Dajcie mi znać, co sądzicie o tych produktach, jak Wy odebraliście to pudełko.
No i tyle, no, no. Więcej nic nie powiem na ten temat. Trzymajcie się gorąco, kochani. Dzięki, że spędziliście ten czas ze mną. Do następnego filmu. Buziaki. Pa, pa.